Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat i zapraszam na taki malutki unboxing z jednej pozycji komiksu, jaki sobie zamówiłem. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was gorąco do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi materiałami, czy to komiksami, czy to z grami retro. Słuchajcie, wczoraj powiem Wam, jak to się stało, że ja zamówiłem tylko jedną pozycję i tak spontanicznie, to był czysty spontan. Wczoraj w pracy, na przerwie, przeglądałem sobie internet i po prostu trafiłem na ten komiks, jaki tutaj będzie się znajdował. Komiks, na pewno będziecie wiedzieli, o jaką, co to jest za komiks, a mianowicie jest to bajka. Bajka, która niegdyś była u nas emitowana w latach dziewięćdziesiątych w Polsce. Bardzo słynna bajka, do dziś budząca u mnie spory entuzjazm i spory sentyment. Dobrze, ale nie będę już tutaj Wam dłużej mówił, rozgadywał się, po prostu otwórzmy sobie tą paczuszkę i zaraz zobaczycie. Wczoraj właśnie na przerwie pracy zamówiłem tą paczkę, żeby do mnie przyszła jak najszybciej. No i widzicie, dzisiaj już jest. Po prostu nie zastanawiając się długo, zamówiłem ją. Paczka z Gildii, oczywiście jak zawsze, u nich są bardzo solidnie zapakowane produkty, co się bardzo chwali. Troszeczkę może mi to zająć. Naprawdę powiem Wam, że zupełnie przypadkiem się dowiedziałem. Nawet nie wiedziałem, że taki komiks u nas jest. I został wydany, a został wydany z tego, co się orientuję, piętnastego kwietnia, czyli dość niedawno. Kurczę, coś mi trochę nie wychodzi te odpieczętowywanie. Wybaczcie mi to. Tutaj chyba jest takie nacięcie, widzę. Muszę potrenować. Ajajaj, troszkę ten unboxing potrwa. Dobrze, słuchajcie, przetnę po prostu tak może. Nie chcę tam nic uszkodzić. E, jest ok. Słuchajcie, już wyciągam. Mamy coś tu w środku, nic tu takiego nie ma. Dobrze. Komiks jest nieduży. Jest w miękkiej oprawie. Słuchajcie, uwaga, uwaga. Spójrzcie. Kapitan Tsubasa. <laughs> Pewnie niektórzy was zrobią wielkie wow. Powiem wam, ja dlatego zamówiłem ten komiks. Wiadomo, komiks u nas niegdyś emitowany w Polsce. Naprawdę dużo z nim jest dobrych wspomnień.
Każdy dobrze zna kapitana Tsubasa, słynne Nankatsu i innych bohaterów tej kultowej już animacji, jak Wakashimazu, Misaki, Kojiro, Ishizaki i wielu, wielu innych. Komiks jest w miękkiej oprawie, widzicie. Ja czytałem troszkę w internecie i yy, dowiedziałem się, że tam właśnie pisało, że preorder miał twardą oprawę. Oczywiście był on też droższy. Powiem wam, że troszeczkę żałuję, że, że sobie nie kupiłem, bo wiadomo, twarda oprawa zawsze dużo lepiej wygląda. Ale i tu mamy tom pierwszy. Jeszcze wyczytałem, że ma być podobno dwadzieścia jeden tomów, czyli bardzo dużo. Komiks jest takich mniejszych rozmiarów. Ja nawet szczerze mówiąc nie wiem, jaki to jest rozmiar. Ale dobrze, otwórzmy sobie już. Nawet ma obwoluty, widzicie? Otwórzmy sobie już, zobaczymy, jak to wygląda. To jest komiks oczywiście z man- mangi. O i tak jeszcze swoją drogą, jest to pierwszy komiks mój mangowy, jaki ja posiadam. Ogólnie ja tak średnio, jeśli chodzi o mangę, czytam, ale, ale po prostu do tego komiksu, ten komiks musiałem mieć. No po prostu musiałem, wiadomo, sentyment, sentyment jeszcze raz. No i spójrzcie. Kapitan Tsubasa. Ilustracje. Ja tutaj nie będę wam wszystkiego pokazywał, nie wiadomo jak, ale łezka się wokół kręci. I komiks jest dość gruby, ma ponad trzysta stron. Także fajnie. Na pewno go będę, chcę, będę chciał go przeczytać jak najszybciej. I chyba tak zrobię, że zacznę go czytać zaraz po tym filmie. Bo wiecie, już w środę będzie premiera przeze mnie bardzo i przez wielu na pewno już z was także wyczekiwanego komiksu, jakim będzie, tak na marginesie, już to o tym mówię, jakim będzie Batman Knigfall Prolog i to będzie wydarzenie naprawdę, ale już nie będę o tym mówił, będzie w swoim czasie, będę się tutaj rozgadywał, bo na razie tutaj mamy co innego do oglądania. Także na pewno będę chciał go przeczytać jak najszybciej przed tym Knigfallem. Dobrze. Ale wiecie co? Ja tutaj zauważyłem taką ciekawostkę. Zdejmę na chwilę tę obwolutę, że komiks... Słuchajcie, to jest jakoś ono od... Tu jest... Wydaje się, że to jest początek. Spójrzcie, a czyta się go od lewej strony? Od prawej strony w lewą. To ciekawe. Dopiero teraz się kapnąłem, słuchajcie. Słuchajcie, i tak jeszcze, tak, dobrze mówię. Od prawej strony w lewą. <laughs> To ciekawe, naprawdę. Ciekawe, czy to jest jakiś błąd druku. Czy to jest po prostu, tak musiało być, tak było zaplanowane. Napiszcie mi w komentarzach, czy coś wiecie na ten temat, bo to jest dla mnie bardzo ciekawe.
I napiszcie mi też w komentarzu, czy byście chcieli, żebym ja omówił wam ten y, komiks, y, y, bo powiem szczerze, chciałbym, ale chciałem też znać wasze zdanie, czy byście chcieli. Wiadomo, no każdy zna, na pewno dużo osób zna, wychowanych na tym serialu, na tej animacji, która była u nas emitowana w latach dziewięćdziesiątych, zna, co tu wszystko, je, co tu się działo i tak dalej. Ale czemu sobie nie odświeżyć, prawda? Yy, możecie mi napisać po prostu w komentarzach. Dobrze, ale naprawdę dość nietypowe, że od, od prawej strony w lewą. Tak, także tak się prezentuje ten tom. A jeszcze wam nie mówiłem, ile za niego dałem. No tutaj z tyłu nie ma. Ja za niego pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt chyba pięć złotych dałem. No nie, jakaś nie jest jakaś cena, wiadomo, bardzo duża. I ładnie pachnie od razu, <laughs> powiem szczerze, jak tutaj otworzyłem. Także tak ten tom się prezentuje. Spójrzcie jeszcze na grzbiet, widzicie? Jedyneczkę tu mamy, czyli pierwszy tom. Naprawdę. I czy ja będę zbierał kolejne tomy? Jeszcze takie pytanie. Zobaczę, wiecie co? Zobaczę. Yy, zobaczymy. No, szczerze mówiąc, sam nie wiem, no ale chcę spróbować tego tomu. Zobaczyć co i jak. I zobaczymy, co będzie dalej. Tradycyjnie, jeśli mój film się wam, wam podobał, możecie napisać jakiś komentarz, udostępnić, polubić, no i oczywiście subskrybować. Będzie mi bardzo miło. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!